Dobra, zaczynaj ten odcineczek, a ja już biorę oddziały.
Nie, ale co robimy? Skybase'a dawajcie.
A właśnie Filip Predatora, właśnie...
Nie, Predator Challenge. Dobra, 3.
A o co w tym chodzi?
Macie Predatora? Nie, Filip, nie.
A o co w tym chodzi?
Widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek pod tytułem Challenge Predatora, Predator Challenge. Już tłumaczymy zasady.
Tak, musimy być Predatorem i lecimy na tajną twierdzę.
Musimy być Predatorem i lecimy na tajną twierdzę. Już mówię, o co chodzi w challenge'u, bo challenge się wydaje taki, no wiecie, trochę głupi. W challenge'u chodzi głównie o to, że u Predatora jest kilka ognisk. Pewnie wiecie, spotkaliście się z tym.
Ślimaczek.
Tam praktycznie nigdy nie ma strefy na tym ognisku. Więc naszym celem będzie uzbierać bardzo dużo matsów i wtedy, tak, i wtedy przeżyć na tajnej twierdzy.
I przeżyć na tajnej twierdzy. Tak, po prostu jakby musimy być przy ognisku i ktoś zbiera macy i daje macy i rozpalamy. I tak cały czas.
Tak, niestety w XD nie ma Predatora, ale on się będzie wyróżniał. To możesz dać Janeczek.
Mogę koronkę, bo ten... Bo ktoś ma lagi jakieś.
Janeczko.
No to ja muszę pierwszy, ja muszę pierwszy goto.
Jakoś tego.
No pierwszy goto muszę wziąć.
No to, no daj
Widzowie, oczywiście zostawcie łapkę w górę. To jest obowiązek
No i teraz
suba z
odcinka.
czekajcie.
dzwoneczkiem.
Tak. Ja to, Filip, mogę ci zmontować jutro.
No. Dobra, no to wiecie.
Ej, ja mam goto?
Janeczek gotowość. Nie, nie masz.
Nie masz.
Czemu?
Nie, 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 nie.
O.
Nie tańcz! Julcia, nie tańcz emotek z serii ikon, bo dostanę bana na YouTubie. Julcia, możesz przestać? Dobra, weź wywal Julcie.
Dziecko.
Nie, sorry, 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 sorry.
O.
Bo widzowie, jak pewnie wiecie, to się dostaje za te emotki z serii ikon bany na YouTubie.
Filip.
Dobra, zaczynamy.
Mhm. Zaczynamy. Beczek. Czekaj.
Masz taki dziwny głos, Janeczka.
Kurde. Czekaj, jeszcze raz takim głosem powiedzieć.
Janeczek, Janeczek, czek.
Tak.
Siema, Filarski, jak tam giereczka?
Siema, Filerski, co tam, jak tam u ciebie?
Dobra, już nie mów tym dziwnym głosem.
Filerski, co tam? Co tam, No co tam, Filerski? Lubisz mnie, Filerski? Siema, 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 siema. Yo, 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 motherfucker, Iwona z tej strony.
Akurat to ja już nie mówię.
Dobra, to tam na sam koniec zakupuję.
Yo, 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 motherfucker, Iwona z tej strony.
Czy ty lubisz przeklinać na odcinku?
Tajna twierdza. <laughs> Dobra, dobra, koniec wygłupiania się, musimy się skupić.
Nie przeklinam.
Ty się skup na swoim życiu.
Ej, to jest dziwne, bo w tym autobusie zawsze jakby się świecą światła i jest impreza. A teraz nie, teraz nie.
No bo pliki, no to jest tak samo w każdych grach, że jak jest co chwilę aktualizacja, to coś się usuwa. Coś w plikach się przestawia. No i
Yo, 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 motherfucker, Iwona z tej strony.
Nie, nie mów tak brzydko.
już ci się naliczyły dwa przekleństwa na tym odcinku.
Przepraszam. Mam nadzieję, że nie będzie żadnej demonetyzacji.
Co będzie dokładnie? I bez słowa na K.
Przeklinasz, a widzowie słuchają. No jak tak można?
No, jeszcze ci ogląda dwulatek jakiś, który ogląda Jasia Fasola. Kurde, mam zlagowany ekran, gdzie ja lecę?
Nie wiem.
No przyjemny poleciałem.
O! Ej, wiecie, co mi się dropnęło z normalnej skrzynki?
A zobacz, co ja mam.
Ten pistolet piechotny fioletowy. Pistolet piechotny fioletowy.
Jestem z tego dobry, Ferdi.
Oddaj mi to, oddaj mi to, oddaj mi to. Oddaj mi to, ja chciałem ci pokazać, Filerski.
Nie no masz, dobra.
No. Dziękuję, już myślałem.
Dobra, ja Filip, sorry, bo ja miałem laga ekranu, ale już jestem na tutaj.
Ej, nie dobra, nie opłaca się kupować łuku z kotwiczką i takich rzeczy.
To nam...
Nie, bo my tutaj tylko na tajnej twierdzy będziemy.
No.
Dobra, ja już zbieram macy.
No ja też.
I mamy przeżyć, mamy wygrać grę, być będąc tylko na tajnej twierdzy.
To są te ogniska.
Oto. Tak?
Właśnie są takie challenge.
No, są tutaj ogniska.
Czy mamy wygrać grę, będąc tylko na tajnej twierdzy, tak?
Tak, tak.
Tak.
No to będzie trudno, ale postaram się.
I my już to kiedyś robiliśmy, tylko poza odcinkiem.
Tak, tylko niestety nam się nie udało przy... I było wszystko.
Ja wam zaznaczę ognisko.
Dobra, to zaznacz kilka. Bo na przykład ja będę na tym.
A, i będzie takie coś jak dyżury.
No dobra, już nieważne.
Dyżury, czyli że po kilka, że będziemy po prostu chodzili po macy.
Tak, tylko Filip może powiedzieć. Filip, ja please.
Ja już szukam ognisk. Tutaj jedno.
Tylko please.
Okej. Weź tak nie rób dla odcinka, ty po prostu gapisz, jak my to robimy. A ty nie zbierasz maców.
Tutaj drugie. Tutaj drugie.
Bo było tak ostatnio, co przegraliśmy, że na nas nie zbierałeś maców.
Ja mam na razie 100.
A ja mam 600. O, druga legendarna skrzynia już w mojej grze. Uwaga, co dostanę? No tam, co to w ogóle jest? Ale mam apteczkę, mam apteczkę.
Pierdziawa? Nie, nie, to nie jest pierdziawa.
Ja też mam apteczkę i 10 bandaży.
Nie, dobra, ja idę łowić.
No ja z leczeniem to akurat ciężko.
Ja najwyżej ja ci coś pożyczę.
Ej, ma ktoś wędkę?
Tam gdzieś rzuciłem mięsko w chodziku.
Ja tam wędki będę szukał. O, mam wędkę.
Mam cztery kółka.
Dobra, chyba będziemy przy tym ognisku Julci. Bo tamte są daleko.
No bo tutaj jeszcze jest... Nie, bo tutaj jeszcze jest ten. Można jeszcze łowić sobie.
No.
Nie no, hop rybka.
Widzowie, nie zapomnijcie też o zasubskrybowaniu oczywiście kanału Janeczka, czyli Janeczek 13, bardzo polecam. Tam są filmy na przykład z Robloxa, czy z takich gierek, nie tylko z Fortnite'a. Fajnie są fajne.
Jakby ja teraz wrócę do nowego porta nagrywał gry w tym czasie.
To tak by nie był
Mam 3 płaszczaki. Mam 3 płaszczaki już. I mam jedną siorborybkę. Nice.
a granat uderzeniowy. A masz tą wędkę zaawansowaną?
Nie.
To dziwne, że takie dobre rzeczy. Posluż, bo rybka chyba jest.
Dobra, ja już mam prawie fulla.
Ej, dobra, chodźcie na meduzę.
Też sobie.
Właśnie, wiesz, że już...
Dobra, nie chcę tego łuku.
Czy zone?
Bo więcej miejsca na leczenie, bo jak wiecie, jakoś nam się nie przyda, nie przydadzą nam się bronie.
Mam...
Nawet bronie nam się w ogóle nie przydadzą. Ej, tutaj jest hoporybka. Ej, tutaj są w ogóle 3 ryby.
No wiem, ja tutaj łowiłem sobie. Czy ktoś może wziąć płaszczaki, które będę zaznaczał?
Ej, ej, kto chce mój karabin piechotny fioletowy?
Tak.
To niech Janeczek będzie brał płaszczaki.
Go zostawić, ale wiesz. Nie ma. Nie ma.
Jakaś żaba.
No to tam ktoś się da?
Masz tutaj tego. Ej, oddaj kiemu ten.
Jakieś śmierdzące coś.
Ja zbieram płaszczaki jak coś.
Znaczy oddaj Janeczkowi na rybka. Oddaj ten.
A, no dobra. No to Janeczek ma na rybek.
Ja zbieram hopopłaszczaki i te inne. I będę je rozdawał podczas gierki.
Ej, Janeczek.
Ej, ja bym wam zwrócił uwagę na strefę, jak coś.
Dobra, chodźcie już. Chodźcie już do ogniska.
No to zaznacz, ja zrobię ostatnie drzewko.
Już poleciała strefa.
No już jesteśmy w strefie.
Tutaj jest nasze ognisko.
Rozpalaj. Ej, fuck, do Julci, do Julci. Dobra. Dołożę. Ja będę dokładał, ja będę dokładał. Dobra, walnij meduzę, meduzę walnij.
Ej, a łuk ten taki...
Walnij meduzę. Walnij meduzę.
Nie, nie, nie. Nie, nie będę.
To będzie, gdy będzie kryzys. Ale ja dokładam, bo wy marnujecie drewno na nic. Mam jeszcze 700 drewna, dobra, jak... O nie! Dobra, ja już nie dokładam, wy dokładajcie. Dobra, wy dokładajcie, ja idę zarąbać drewno.
Ja już kurczę.
Idź.
Dobra, ileś tam rzeczy dostałem.
Ty bajk zważ. Ile nam...
Dobra. Ja mam 900 drewna jeszcze. O nie!
Dobra, ja idę farmić drewno.
Dobra, ja będę dokładał, bo mam jak na razie 700.
A ja mam 500 na razie.
Idę farmić drewno. Ja myślę, że się utrzymam z dokładaniem.
W sumie co ja dokładnie.
Dobra. Możecie się na ten.
Nie wiem, tak, no.
Dobra, chodźcie tutaj.
Tak, no.
Chodźcie, mam tylko 3 drewna. Chodź szybko. Julcia.
No czekaj.
Dobra, Janeczek, ty teraz trzymaj, trzymaj. Dobra, mam 400. Nie za dużo, ale okej.
Kurde. Ty, patrzcie, jesteśmy w ile?
Dobra, trzymaj, Janeczek, trzymaj.
O! Tak, już dokładam.
Ty teraz trzymaj, ja idę po drewno.
Mega dużo, bo 200 aż.
Niby 34, ale na jedno dołożenie. Ej, już mamy powoli przypał, wiecie czemu, bo nie ma w naszej okolicy drewna.
Ale
Już chyba wszystko zjedliśmy.
i drewno.
Ej, no! Ja.
To ty byłeś? To ty byłeś?
Ja was odepchnąłem?
Ja nie.
To rzucił impulsa.
Nie ja.
Nie wiem, impulsem możecie wracać z drewna.
Bo ja miałem się...
Z drewnem.
Tak, bo ja specjalnie je wziąłem zbierać...
Ej, kryzys, 300 drewna. Już 200. Szybko chodźcie. Julcia, ty ile masz?
400.
No dokładaj, dobra,
Prawie full.
Ej, weźcie, zbierajcie.
trzymaj, trzymaj to.
Tyle.
Trzymaj to.
Wszystkie prawie full.
Dobra, daj, daj nam. Dobra, nie, wytrzymajcie.
Też.
Ja będę czekał. Nie, ja zbiorę z domku.
No. Zaznaczcie Wiko.
Ej, chodź tu, chodź tu, dam ci całe moje drewno, a ja pójdę ten. Masz całe moje drewno.
Dobra, dzięki.
I ty tu dokładaj, a ja idę ten.
Tylko ja mam... To pomoże mi ktoś?
Ja idę z...
Już. Dobra, mam 100, ja mam 100. Kryzys, szybko. Szybko, chodźcie tu.
Idę, idę. Już wave'ami. Tylko nie wiem, czy zdążę do was iść. Ratunek już do ciebie idzie.
Pomocy! Dobra, trzymaj, trzymaj, Janeczku.
Położyliśmy. Ty jesteś top 26. Jeszcze 9.
26 to też jakiś wyczyn.
Jeszcze
Już idę do was.
Jak tam sytuacja z drewnem?
mam mocnego shockwave'a i to jest kryzys. No, 679.
Dobra, ale jeszcze mamy drewno. Chodź tam.
Uf na rybki, uf na rybki.
Nie, na razie nie masz takiego kryzysu, żeby się leczyć. Dobra. Julcia, ile masz?
60.
Ale, kurczę. Akurat mi się zrobiło zadanie użyj ognisk.
Weź idź łów. Łów ten.
Top 21, nice.
Uf na rybki.
Czy 6 teamów?
Wadek, wadek. Uf na rybki.
To jest taki fajnej.
Ej, tutaj puszka jest, kurczę.
Dobra, Filip, kryzys. Kryzys. 120. Mój max.
Ale pali się jeszcze ognisko?
Patrzcie, jaka mała strefa już będzie. Już jest.
No, dokładajcie, dokładajcie.
No już po dwa chyba biję. Ja ostatnie dwa mogę. Jak teraz zgaśnie, no to...
Dajcie, łówmy na rybki, szybko łów razem ze mną. Bo zaraz jak będzie kryzys, no to wiesz.
Ja już low. Ja już nie mam... Dwa biję. Chyba nasz...
Ale już nie pali się ognisko?
Już nie.
Nie wiem.
Bo już nie mamy...
Pali się jeszcze trochę.
Macy.
Ale czekajcie! Jest, jeszcze dołożyłem mojego.
Jeszcze dokładam.
Filip, ale ja do połowy.
Ale już mało. Dobra, już mnie nie stać na następne założenie.
Ej, idź ktoś zbierać.
Kurde. No ja idę zbierać, tylko są na końcu tej linii. Ja zginąłem.
Czekajcie, ja wziąłem chłopa płaszczaka.
Gdzie po mnie? Tu jestem.
Czekajcie, ja się muszę skontaktować, mam 3 sekund i 30 sekund. Niech będzie działa efekt płaszczaka.
Lerski, zdążysz.
Nie rozpala się.
Zdążysz.
Ognisko się nie rozpala.
Nie, nie.
Janeczek, wierzę w ciebie, dasz radę!
Dobra. Na was. Ja będę mówiła sobie 5 teamów, 5 teamów. I jest kryzys, dlatego bo nie da się drewnem, kamieniem, metalem. A wiecie, co jest jeszcze gorsze? Że ostatni w końcu twierdzy.
Łów!
W ogóle na tej...
Łów to na rybki!
Nawet na stronie. Nie zdążysz. Nie zdążysz. Zdążysz się.
Czekaj no.
Tak.
Lecz go, Julcia, lecz!
Nie, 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 nie. Poczekaj, gdzie jest ognisko?
Ja go podniosę. Cześć, Pomelek, nagrywamy odcinek.
Filler, bo chcę ci coś powiedzieć.
Melek.
Czekaj, to potem.
Ja dopiero na Dzień Dziecka ci dam.
Dobra.
Dobra.
To, co dałam, bo...
To cześć, pa, bo my nagrywamy.
Ma ktoś wędkę? Gdzie jest wędka? Dajcie mi wędkę.
Nie wiem. Ej, daj, buddy.
Teamów.
Dajcie mi wędkę. Dzięki. Ja już cię nie podnoszę.
Dobra, nie podnosimy go. Sorry, ale tutaj za dużo miejsca nie mamy. Ja mam wędkę, mogę jeszcze łowić.
No 4 teamy. To jest do zrobienia. 4 teamy. Czajcie?
Zardzewiała puszka jakaś. Nie! Dasz radę, dasz radę, Julcia, lecz.
On już nie może tego zrobić.
Julcia!
Ale jak on cię uleczy, to nie.
Nie, nie, nie.
Mam 6 rybek, damy radę.
Filip, ale jak on cię podniesie...
Już za późno.
Filip, jakby zaczął się podnosić, to by też zginął.
Jedz moje namówienie.
Już nie wygram. Co mam jeść?
Masz Jiris i
3
Ale
Jest Jiris.
teamy!
tego się nie je.
3 teamy! 3 teamy!
Jeście to, naprawdę, jeście to, ja to jadłem.
Nie, to się je. To się je.
Jedz, jedz, to dużo daje.
Ej, damy radę? 7 osób.
Wątpię.
Trzy teamy! Jeszcze jeden team i wygrana, czajcie?
Marcelem damy. Ej, jedz po jaka.
Nie, ale na serio top 7 to też. A dobra.
Dobra, już niestety. 7 osób.
Jeszcze
Chyba na takim wyniku nasz challenge zakończymy.
nie zdążysz. O, niestety, zobaczymy, jak tam inni, czekajcie. Jak tam inni. Ale to też dobrze było, co nie?
No dobra, chodźmy do lobby.
No.
I wszyscy z tymi predatorami.
Top 7, ale to też jest jak no wiecie. No.
Dobra,
Nie no, dobrze, dobrze.
widzowie, no to wiecie. Odcinek był bardzo, uważam, ciekawy. <laughs> Ja się tylko napiję herbatki.
A ja sobie zdejmę maskę. Bo za gorąco w niej trochę. I krzyknę.
Dobra, widzowie, to zostawcie łapkę w górę. Elo!
Siemaneczko. Elo.
Do